Siema wszystkim, tutaj kolejny odcinek z Far Cry sześć, ja jestem Kuba siedem trzy jeden i zapraszam was do oglądania. Moi kochani, dzisiaj, zaj-, dzisiaj jak widzicie znajdujemy się właśnie na wyspie Libertad właśnie.
Coño, you look like trouble.
I dzisiaj w tym odcinku chciałbym wykonać misję dla Juana Corteza, która nam się odblokowała w, w jednej z... w jednym z momencie, gdy wykonywaliśmy wątek Valedoro od Maximas Matanzas. No nie, to chyba było po tym wydarzeniu z tym nowo poznanym drugim antagonistą w tym Valedoro, czyli doktorem Edgarem Reyesem. I dzisiaj w tym odcinku wykonamy właśnie operację dla Juana. A no, ona nosi tytuł Skrytka. I sobie ją zaznaczymy. No. I ona się właśnie znajduje w właśnie Libertad. I mamy tutaj właśnie opis. Opis. N. I oczywiście ta operacja jest na rangę trzynastą, mamy akurat. I co jest tutaj napisane? Dostarcz paczki z Viviro do moich kontaktów na wybrzeżu. Skażone Viviro trzeba wyładować i dostarczyć je do latarni na wybrzeżu, byśmy mogli szybko zarobić kilka pesos. Spotkaj się z Juanem. Aha, no proszę bardzo. Juan ch- chciał... Proszę bardzo, jakimś cudem Hua, Juan zdobył, jakby to powiedzieć, te pacz, paczki z lekiem Viviro, z lekiem Viviro i chce je od razu sprzedać, no proszę. I właśnie spotkamy się z nim właśnie w Liber-, na wyspie Libertad. Jest w dokach w pobliżu swojego bunkra na wyspie Libertad, okej, oczywiście. A tutaj patrzcie, jakaś notatka tutaj się znajduje, ale chwileczkę. Ja tą chyba notatkę z... Dobra, dość gadania, ten dwunastocalowy potwór z gumy ma randkę z moim kręgosłupem. A to są jakieś takie, powiedzmy... Jak... Magia Filiego? Chwileczkę, to chyba my mieliśmy tą magię Filiego wcześniej. Czy co? Chwila, chwila, chwila. Tutaj właśnie natknąłem się na coś ciekawego. Magię Filiego, czyli notatki... Notatki właśnie jednego z kontakt, pierwszych kontaktów od Libertad, które zdobyliśmy. I to jest notat, notatka od, od Filiego, czyli naszego ziomka z z rodziny Montero w Madrugadzie. Ale ja chyba... Chwileczkę, ja chyba z-, kiedyś zdobyłem te, powiedzmy, te notatki. No nie? Kurde. Nie mówcie mi, że te notatki teraz, dopiero teraz je znajduję. Kurde. Jeżeli to tak, to to oznacza, że kurde... No, te, no ten nowy upgrade, nowa aktualizacja do Far Cry sześć, co daje nam statystyki do danych terenów, do danych regionów, no to akurat też to daje tam też, że niektóre rzeczy, które zdobyliśmy, to musimy jeszcze raz zdobyć, bo nam się nie zalicz, bo nam się nie zaliczyły. No dobra. Ale chwila, mamy tutaj duży ekwipunek, tak? I mamy, o, o tylko jeden proch, ajajaj, to nie, niezbyt dużo bym sobie ulepszył, ale dobra. A jak stoimy z arsenałem naszym? No, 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 całkiem, całkiem. Dobra, możemy w końcu zacząć. Dobra, spotkajmy się ch-, z Juanem. Juanem, dobra. On jest chyba koło tego bunker. Okej, to musimy najpierw wyjść stąd. O nie, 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 my tutaj wracamy do tych, jakby to powiedzieć, do, do, do miejsca, z którego przypłynęliśmy do tej wyspy. Okej. Kurde. Okej, teraz to się akurat pogubiłem. O, tutaj jest wyjście. Dobra. I spotkamy się właśnie z nim tutaj. O, jest tam dalej. Koło właśnie już takiego, o, sztabu, miejscówki ze sztabem Libertad. Super. Są i oni, nasi ziomale. Dobra. Możemy wyjść. Tutaj chyba nic innego nie mamy. A patrzcie. O. Mamy wiadomości o pokazujące Antona i jego syna Diego. Patrzcie, że tutaj Diego to taki, powiedzmy, troszeczkę taki cichy chłopaczek, no nie? No nic dziwnego, jak się ma takiego, no powiedzmy, ojca, który wprowadził normalnie prawdziwy reżim na cały kraj. Dobra. I trzyma, w-, i trzymanie go w zamknięciu. W zamknięciu u swego boku. O, proszę, mamy cutscenkę.
It's about time. Need you to do some dead drops for the cause. You drop off the Viviro, I pick up the profits.
What are they drops for?
You ever try these? I took one for research, now I can't stop.
Turn my piss purple. You want one?
No. Who's paying us for the Viviro, Juan?
Before we slit Castillo's throat, we should ask for more flavors.
It's the Yankees.
Worse, C I A.
The fucking C I A's in bed with Libertad?
Uuu.
What's Clara think of that?
Well, if she knew, I would hope it'd be something like, thanks, Juan. I'm so happy to have guns to kill fascists named Castillo, et cetera, et cetera.
Freedom costs money.
Clara doesn't ask, and I'll never tell. It's a private club. Just you, me, and lighthouses filled with Anton's candy. Clara needs to stay shiny for the people.
You're protecting her.
I'm not so sure I'm the only one looking out for Clara. Just remember, after La Revolucion, she won't have time for a guerrilla like you.
Just in case.
That's the spirit, guerrilla.
Proszę, no. To co, łyknęliśmy leki Viviro, tak? I zaczynamy właśnie tą operację Skrytka. Naszym zadaniem jest po prostu dostarczenie tych wszystkich paczek Viviro dla Juana w trzech punktach. I... O proszę! No proszę! I te punkty właśnie, trzy punkty zrzutu znajdują się właśnie w... zrzutu, tak? No, tak. Albo i nie. No w sumie... Nie, no to tutaj trzy punkty do dostarczenia, które się akurat znajdują w Madrugadze. No to ej, no to ej, my wró-, my powoli, jakby to powiedzieć, wracamy do nasz... Wracamy do naszego starego regionu, w którym zaczęliśmy roz-, w której rozpoczęliśmy współpracę z pierwszą grupą partyzancką, czyli w Madrugadze i to od rodziny Montero. I zapłyniemy tam. No, zobaczymy, zobaczymy, czy tu, czy pójdzie łatwo z tym dostarczeniem tych leków Viviro do poszczególnych celów, ale patrzcie, wrac-, ponownie wracamy do tej Madrugady.
Oh yeah, Danny.
O proszę.
I ever tell you the time I brokered a deal between the Yankees and the Sinaloa cartel back in eighty-nine?
If I say yes, I feel like you're still going to tell me.
Fucking drug lords want to stash their cash in American real estate so they can launder it. fifty million dollar deal, Danny.
That's great, Juan.
I even got them to throw in a few kilos of product. Sold it on the black market, but Lost it all at the tables in Monte Carlo.
How is this helping me right now?
Nah, I get lonely. Suerte.
Okej, dzięki za... za ciekawą troszeczkę informację, Juan. No. Czy my dobrze jedziemy? Tak. E, tutaj będziemy tak granicą. E, Costa... Costa del Mar z wyspą Jose Castillo, pamiętacie? Właśnie. Ta wyspa... Będziemy tutaj właśnie przejeżdżać. No i miejmy nadzieję, że... U, no to tutaj mamy już walki, ale my robimy swoje. No i miejmy nadzieję, że... Jaki wybuch! Spadamy stąd. No miejmy nadzieję, że to zadanie pójdzie nam łatwo. Chociaż sobie tak myślę, że też nie do końca. Dobra. Kurde, tu... No, no, płyńmy szybciej, szybciej, żebyśmy dostarczyli te wszystkie paczki. I powiem wam tak. Mogę już wam zdradzić, że po tej... Po tym odcinku chyba już zaczniemy w końcu wyruszyć do... do regionu El Este, do, do ostatniego, w którym mamy już... w którym zakończymy już ostatnią historię ostatniej grupy partyzanckiej. I w końcu będziemy... I po tym regionie już powoli będziemy mogli zakończyć już tą naszą przygodę na Yarze. Dobra, o, już powoli zbliżamy się do naszej, naszego pierwszego punktu do... punktu do dostarczenia tych paczek. Tego całego Viviro. Okej. Jedna latarnia. Mhm, czyli po prostu musimy po prostu do, dostarczyć te wszystkie paczki do danych latarni morskich, które znajdują się w całej Madrugadze. Raczej na wybrzeżu Madrugady. Nie wiem, chwileczkę, może gdybym tak troszeczkę tak przepłynął tutaj, żebym mógł łatwiej tak wyjechać, no nie? Raczej wypłynąć. Dobra, tutaj zatrzymam się. Wysiądę. I bum. Oho. Mamy tutaj chyba przeciwników.
They've got a medic.
No nie wiem, nie wiem.
Tenemos el área cerrada, tonto. No vas a ninguna parte.
Kurde. Boom. I teraz ty, kolego. Yeah. Okej, uwolnijmy tego partyzanta. Proszę bardzo, nie ma za co.
Gracias, mijo. Yeah.
Znaleziono nowe skrzynię Libertad? Co? No tutaj? Serio? Ej, chwila, chwila. To na... Okej. Nie mam pytań. Ale kurde. Jeszcze kolejne. Ja nie wiem, czy ja będę zbierał. Ja, ja nie wiem, czy ja będę po prostu zbierał wszystkie, no. Ale postaram się, okej. Jest tutaj jedna skrzynka Libertad, którą mógłbym sobie wziąć, żebym ją odhaczył. Co jest? Dobra. Mm, ta. Jakby tam wejść? Też tak się zasta... O kurde. Nie, no ja spróbuję tutaj dostarczyć tą paczkę. No ja nie wiem. To, to może tutaj jakoś? Chociaż wątpię. A tutaj, patrzcie, mogę zarzucić, dobra. Bo w końcu mi się pokazało. No tak, po prostu nie zauważyłem tej ikonki, że mogę wcisnąć E. Dobra, nieważne, wcisnąłem. No i co, bierzemy. O, przynajmniej torebeczkę też zabiorę. O, proszę, Cray Supremo. Coś, co mi się akurat na pewno przyda. Okej. Ajajaj. Okej, pomóżmy mu. Proszę bardzo. I bam. Okej, a tutaj kolejny. Noż kurde. No i chyba po partyzancie, co? I bum, nie ma. Kurde. Szkoda, że jego, na, jego już nie, nie odratowaliśmy. Ale no nic. No przynajmniej zginął jako partyzant. Szlak. Dobra, wchodzimy. O, proszę, i tutaj dodajemy, proszę bardzo.
One down.
Jedna paczka dostarczona. Ekstra. Okej. To teraz spadamy stąd.
I prosto do kolejnej paczki. Okej, wsiądźmy na naszą łódź. Na naszą łódkę. Kurde. No chcę wejść, no. Ale normalnie chcę na tą, no na kierowcę, no. Na miejsce akurat kierowcy. Tej łód-, łod-, tej łodzi, no kurde. Dobra, i płyniemy. Okej. Drugi ak-, drugi punkt do dostarczenia znajduje się w tej latarni, a tutaj też znajduje się jeszcze jedna skrzynka Libertad. Sobie też ją zabierzemy. Żebyśmy, żebyśmy po prostu już mogli... Żebym mógł po prostu szybciej tak zaliczyć wszystkie. Oho. To co, może postrzelamy?
First package dropped off.
I BUM, kurde, tak jest.
Did I tell you about the time I brokered a deal for Gorbachev?
O, kolejni. Gincie!
Yes, you made the deal, took a cut for yourself, and lost it in so bad you can't even remember.
I co, kurde? Nie trzeba było ze mną zadzierać.
I mean, yes.
I think this means we are family now.
No, możliwe, Dani, możliwe, kurde. Mogłem jednak tutaj... Nie... Mogłem jednak dos... Kurde. Gdy strzela... Gdy zacząłem strzelać, to kurde... Powiem wam tak, nie do końca popatrzyłem, co tam... Co tam nasz główny protagonista mówił do... Rozmawiał z Juanem. Po prostu skupiłem się na strzelance. Ale sobie, jak będę po prostu montował film, to sobie o- obejrzę, co tam akurat powiedzieli, ale no w pewnym sensie tak. No, Dani... Dani, Juan i cały Libertad to taka, powiedzmy, już taka duża rodzina. No, no niepra-, nieprawda, że taka partyzancka, w której jej celem jest walka właśnie z tym, z tą wa-, właśnie z niesprawiedliwością ze strony Antona. Okej, to może najpierw y, załatwmy tutaj tą skrzynkę Libertad. Okej, to biegusiem, biegusiem, biegusiem. I o nie, nie mówcie mi, że będzie mi się teraz zacinała gra czy coś. O, tutaj mamy. No. I bum, proszę bardzo, zabieramy ekstra. No i tam do latarni. Popatrzcie, główne miejsca, dostar-, do których dostarczamy te przesyłki, przesyłki z Viviro, to jest akurat takie latarnie.
Ciekawe punkty. A o dziwo, tak, taka współpraca Juana z... z agencją C I A normalnie. No to ciekawe kontakty ma, nie zapominajmy, że Juan też ma taką ciekawą historię i... Co się dzieje?
Bienvenido.
Co? Co jest? O kurde! Zasada dwudziesta szósta. Wróg ma takie samo prawo zniszczyć ciebie, jak ty jego. Chwileczkę. I to jest od Juana Corteza, no pię-, pięknie. Ale patrzcie, ej, to czy, czy to nie czasem taki, powiedzmy, taka osoba, która jest... Generał? Pobudka, pobudka. Chwila, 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 moment. Ty, przecież to jest ten koleś, który...
I had hope for Clara, but I got you.
Ty, przecież to jest człowiek Antona.
You thought I wouldn't notice Libertad selling my Diviro to the Yankees?
Ja.
When the guerrillas arrested my family in sixty-seven, me, Papa, was dragged to this very cell. I was put in the cell next door. thirteen. Like you, mijo. We used to talk every single night through this vent. I loved it. His voice taught me to be strong, to be a man. And then the guerrillas came. Every day a new charge.
Ja nie mogę.
Crime by crime, piece by piece he paid to the guerrillas. But we would still talk every single night. Until they took his tongue for his lies to Yara.
Stop!
Ja.
Papa, stop this!
Kurde, jaki ps.
Who is this guerrilla to you? Ah, I think we should skip a few steps, Raul.
O kurde.
Viva Libertad.
Wow.
The attack. The Hotel Paraiso. Danny was there.
You, you told me that you hid in the tunnel.
Danny could have killed me. Could have given me to Libertad.
We have no time for lies.
Ja.
I've stopped running. I've listened. I've learned. I've done everything you have asked. I will be El Presidente. Let Danny go.
I am not a monster, Diego.
We will give them a chance.
O kurde! Ja! Ja! No powiem wam tak, niesamowity zwrot akcji. Kurde. Po drugie takie spotkanie z Antonem. W końcu spotkaliśmy się z Antonem, tylko troszeczkę... Tylko że to on jest nadal górą.
Got to get the fuck out of here!
No racja, Dani, lepiej stąd spadać. Ale patrzcie. Diego nas uratował, ale patrzcie. Że jednak nie na darmo, bo musiał przystać na warunki... Kurde, gaś, gaś, gaś! Na warunki swojego ojca. No wspinaj się, wspinaj się!
Keep moving, Danny.
No kurde! Szybko, szybko! Kurde! Spadamy stąd i ja pierdzielę! To wszystko wybuchnie normalnie zaraz! Kurde! Ja pierdzielę, gdzie, gdzie?
Ah! Shit, Diego. Not fucking right.
Ja pier... Kurde! No nie, ja jestem chyba w potrzasku! Ja pierdzielę! O tutaj, tutaj muszę, muszę! Dobra, Dani, szybko!
Castillo's a fucking psychopath.
No co ty nie powiesz, Dani? Szybko, kurde! Wydostańmy się stąd! Szybko, gaś, gaś! Ale patrzcie, że Diego chyba nie wspomniał o tym, że spotkał nas. Szybko, kurde! Gazu! O kurde, tędy, tędy, tędy! Ja pier... Tutaj do wyjścia, do wyjścia! Ja... O, o, o nie! Kurde, wyskakujmy, wyskakujmy! Ja... Ja... O ja... Ukończono operację. Ja nie wierzę. No i udało się. O kurde.
Juan, we're burned. Castillo was waiting. He and his fucking headed out tried to kill me.
Glad you made it. I, uh... I have to ask.
Did you talk, Danny?
Not a fucking word.
Once a guerrilla, always a guerrilla.
The kid, Diego, he saved my life.
What?
Shot Anton's general dead.
Old dog? Binga. This is good. This is very good. We are playing four D chess in space now, Danny.
Fuck your four D chess, Juan. I just got my molars ripped out.
Same thing happened to me back in the Congo. Except I did it to myself. Just chew in the front, like a rabbit.
And Juan, let's leave Clara out of it.
We got burned. That's all she needs to know. Clara's got enough to fucking deal with, let alone you almost getting torn to pieces.
Gracias.
Ja pi-, no ja nie wiem, ale powiem wam tak. To było mocne spotkanie... Dr-, spotkanie, kurde. Patrzcie, że Diego nas uratował przed naprawdę chybną śmiercią i jeszcze w dodatku postanowił podjąć się, że zostanie na Yarze i zostanie tym El Prezydentem, tylko żeby nas, tylko żeby Anton nas oszczędził. Czyli jakby to powiedzieć, już Diego nie chce uciec z Yary i po prostu nas zwyczajnie, żeby przystał na jego warunkach, żeby nas uratować. No powiedzmy tak, no Diego to akurat, no dobry chłopak, tylko że on jest właśnie pod kontrolą właśnie swojego ojca. A patrzcie tylko na to, że dodatkowo patrzcie na Antona, że Anton się zgodził na ten warunek, tylko że no niestety, no tak, tylko niestety on tak łatwo nas puścić nie mógł i musiał, kurde, wysadzić tą całą, kurde, latarnię. Ja nie mogę. Ale patrzcie, że to nasze, jakby to powiedzieć, pierwsze spotkanie z... Patrzcie, że nas właśnie uprowadził gene-, ten jego generał Raul, który teraz to już nie żyje. A tutaj mieliśmy takie drugie powstanie z... Drugie... Drugie spotkanie z Antonem Castillo. No i trzecie spotkanie z Diego. Ja pierdzielę. I to chyba taka scenka, która się pojawia właśnie w tej misji Skrytka. No i cóż, no ja nie wiem, czy czasem nie mówić Klarze o tym incydencie. No, no dobra, lepiej po prostu nie mówić, żeby się nie martwiła, ale... No bądźmy pewni, że kurde, jednak później i tak się chyba dowie. Tak czy siak się dowie. Ale no nieźle, no nieźle. Wow.
No i chyba w tym momencie mógłbym się z wami pożegnać, no nie? Okej, zanim to zrobię, to może jeszcze... Nie wiem. Może pozbieram jeszcze tutaj tą skrzynkę Libertad. Czy coś. A może jednak odpuścimy sobie? Dobra, może odpuścimy sobie. Nie, dobra. Kurde, sam już nie wiem, czy zbierać te skrzynki i ten... I te właśnie obiekty... I te relikty po prostu... Tr- triady oku. Czy to zostawić na inne odcinki. Ale powiem wam tak, że w tym odcinku naprawdę dużo się działo. Jeszcze jest ten dym. Jeszcze ten czarny dym tutaj leci. Ale patrzcie, że te wszystkie tortury działy się właśnie tutaj. No wow. No nieźle, nieźle. Nie, dobra, wiecie co? Nie, na dzisiaj skończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I cóż, bądźmy pewni... Bądźcie pewni, że w następnym odcinku wyruszymy do, do ostatniego naszego regionu L S T, gdzie w końcu dokończ-, skończymy ostatni wątek ostatniej grupy partyzanckiej, która tam już została na Yarze. I ostatnich, jakby to powiedzieć, ludzi Antona, którzy kontrolują już te regiony. Okej, ode mnie to już będzie na tyle. Komentował dla was Kuba siedem trzy jeden. Na razie. Na razie, spadam! Pum!